Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Kontynuujemy przygodę w Diablo cztery, piąty akt, Barbarzyńca. E, no i lecimy na spotkanie z Nirellą. Będziemy teraz przechodzić przez bagno do drzewa szeptu.
Ale dlaczego Tyrael wierzył, że Horadrimowie będą odpowiedzią?
Nigdy nie byliśmy odpowiedzią. Jesteśmy... Świat potrzebuje obrońców.
Kadzidło powinno wskazać nam drogę do drzewa. Ale co to dokładnie znaczy? Ciężko powiedzieć.
Uważam, że czas na pytania minął, Neyrello. Psia mać, zwęszyli nas. Nie mam dość furii. Zapal kadzidło, gdy będziesz gotów.
Co teraz?
Czekamy, aż pojawi się ścieżka.
Kej! No dalej! Ocknij się! Chyba się udało.
A jak długo byliśmy nieprzytomni?
Nie wiem, ale widzę coś.
O, jest ten wąż.
To wspaniałe stworzenie. Widzę swoje odbicie w jego łuskach. Kroczę po nich niczym po ścieżce wiodącej przez bagno. Wąż jest drogą.
Wąż? O czym ty mówisz?
Nie widzisz go?
Nie, tylko obłok dymu.
Aha.
Okej. Wraz z sojusznikami podążaj za wężem. Dobra, idziemy.
Potrzebuję więcej furii. Cholera jasna, teraz widzę węża.
Co widzisz w łuskach?
Jelenia złapanego we wnyki.
O, uwaga!
To jest.
Musimy znaleźć jakieś przejście.
O, pod wężem jest przesmyk. Zmieszczę się. On chyba chce, żebym tam weszła.
Chyba żartujesz.
Musimy trzymać się ścieżki.
Ten wąż ze snu nam pomaga, czy nas tutaj zwabił?
Muszę czekać.
Tutaj!
Sznur.
Czujecie to? Bagno nas obserwuje. Szepcze do nas.
To przez to kadzidło. Zwodzi nas, to tylko iluzja.
Słyszy nas. Tak jak ty.
Starzec skrywa wiele sekretów. Zupełnie jak ten złodziej Eliasz. Ciągnie swój do swego. Być może tego właśnie potrzebujemy.
Hmm. No, czekajcie, że ja coś sobie zmienię. W sumie wpadłem na pomysł i mogłem to już wcześniej wykorzystać. Eee, tu używam tą broń. Okej. No i tu jest właśnie ten... Musiałbym używać tego. Ale zmienimy. Zobaczymy. Żeby umocnienie mi się szybciej załączało. Po sześciu zmianach, czyli dwie takie serie. I umocnienie mi się załączy. Co, teraz mam tego miejsca szukać znowu? O, red. A nie, dobra, dalej mam podążać za wężem, tak?
Potrzebuję więcej czasu.
Gdzie jest ten wąż? Tu idzie w dół teraz. Dobra. O! Podwójną... Podwójnymi mieczami jest nawet szybciej.
Straciłam węża z oczu, ale słyszę, jak mnie wzywa. Jest przed nami. No i jest!
Nie ma we mnie furii.
To jest czemu nie mogę podnieść.
Nie jestem jeszcze gotów.
O kurde, tu idzie. Tędy nie przejdę, więc musimy tędy iść.
Tym razem nie ma przejścia.
Jakąś ranę.
Ale teraz wąż jest ranny. A może chce, żebyśmy go zranili?
Możesz mieć rację. To które z nas go dziabnie, żeby sprawdzić, czy się ruszy?
Czemu jestem ciągle zielony? A, dobra.
Spójrzcie, spójrzcie tylko, jacy bezwzględni, lekceważący.
Ilu bezwzględnych Horadrimów wisi na naszych gałęziach. Za mało.
Nie wiem, którędy to kurde iść. Wracam, żeby podążać za wężem, no ale węża już nie ma.
Musimy iść tędy.
Czyli tu jedyna droga. Dobra.
Znów zagradza nam drogę. Miejmy się na baczności.
Myślicie, że to sprawka węża?
Srać na węża. Po prostu zabij te stwory, zanim one zabiją nas.
To wszystkie te mam zabić?
Nie ma we mnie furii. Muszę czekać. Potrzebuję więcej furii.
Tak wielu przychodzi, szukając odpowiedzi. Tak wielu zawodzi. Czy umrzesz jak te dusze z pytaniem na ustach?
Przestańcie. Zamknijcie się. Nie jesteście prawdziwe.
Jesteśmy prawdziwi. I tak samo
Patrzcie, rusza się!
Aby uzyskać odpowiedzi, których szukasz, musisz zaoferować zapłatę. Głowa dla wiedzy.
Wiem, że słyszałeś wtedy głosy. Skąd się wzięły?
Nie wiem, nie możemy tutaj ufać niczemu, ale musimy iść naprzód.
Znowu wąż blokuje drogę. Przynajmniej tak wygląda.
Okej. <laughs>
Ścieżka łusek.
No dawajcie. Jest drzewo szeptów.
To... Czy to...
Drzewo szeptów.
Czego tu chcecie?
Czego tu chcecie?
Poszukujemy mężczyzny imieniem Eliasz.
Eliasz, śliski gad. Ma dług wobec drzewa. Dobył z nim targu. Przebłysk olśnienia w zamian za głowę.
Ale zdołał uchylić się od zapłaty.
Zapłaty.
Zdradzicie nam to, co mu powiedzieliście? Jeżeli go powstrzymamy, drzewo odzyska swą należność.
Hmm. Poszukiwał sposobu na przyzwanie Lilith, ale zatrzymał się po drodze, w miejscu, gdzie nie sięga wzrok drzewa.
To może tłumaczyć jego wytrwałość. Zabijaliśmy go tyle razy, że tracę już rachubę.
Więc to dlatego tej się nie udało się pozbawić go głowy.
Głowy.
To miejsce, gdzie zatrzymał się Eliasz. Jak tam dotrzeć?
Szukajcie trumny pośród wraków. Zabierze was tam, gdzie trzeba. Dowiedzcie się, jakie tkwią tam sekrety, bo tego drzewo nie wie.
Bo tego drzewo nie wie.
Jeśli w ogóle są jakieś wraki, to będą na wschodnim wybrzeżu. Udamy się tam. Dołącz do nas, gdy tylko będziesz mógł.
I co, szukamy wraku statku. Na wschodnie wybrzeże.
Drzewo Szeptów powiedziało nam, żeby szukać trumny wśród wraków. Lorath z Nirelą ruszyli na poszukiwanie w stronę wschodniego brzegu. Lepiej do nich dołącz. No dobra. No i tu sobie weźmiemy punkt nawigacji. I czemu ja tą postać mam taką zieloną cały czas?
Potrzebuję na to czasu.
Dobra, mamy punkt. Co to jest? Twoje efekt krwawienia zadają obrażenia zwiększono o sześć procent odsłoniętym wrogom. Ja z tym odsłonięciem to tak kiepsko. Z dystansu. To jest fajne. Eee, dobra, gdzie teraz? W tym kierunku muszę się udać. Dobra, idziemy do drzewa i wyjdziemy chyba tam tym, tym samym wyjściem, co przyszliśmy.
Potrzebuję na to czasu.
Tędy? Da radę?
Co?
Da radę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Serio? Muszę tutaj tak... Aha, bo ja sobie zaznaczyłem tylko tamto miejsce i to tak mnie dziwnie prowadziło. Dobra.
Potrzebuję więcej furii. Muszę czekać.
Ale było pierdolnięcie. To ja myślałem, że będziemy tu szukać wraku statku jakiegoś, a...
W proroctwie Ratmy była mowa o wężu, zgadza się? Jeśli Eliasz się o tym dowiedział, być może chciał go znaleźć. Opowiadał ci kiedyś o tym, co planuje?
Nie, wówczas nie był już moim uczniem.
Co się stało?
Gdy Eliasz usłyszał przepowiednie Ratmy, zatruła mu umysł. Miał na jej punkcie obsesję. Proroctwa to zagadki. Nawet mędrcy nie mogą być pewni ich znaczenia. Eliasz uwierzył, że tę zdoła rozwiązać. A gdy kazałem mu czekać, nazwał mnie głupcem. Powiedział, że musimy zrobić wszystko, co...
Próbowałeś go powstrzymać?
Próbowałem. Bezskutecznie. Tym razem będzie inaczej. Znajdźmy tę przeklętą trumnę.
Dobra, moi drodzy, myślę, że tutaj zakończymy odcineczek. E, no, mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienia. E, jakbyście coś poprawili w moim barbarzyńcy, to bardzo proszę też o jakieś info w komentarzu, jakąś radę, jak go prowadzić. Ale już mówię, że nie chcę raczej grać tak jak większość, że idą w kierunku y, tornada, bo to, to takie oklepane, myślę. Dobra, trzymajcie się. Hej!